Kawusia na dobry początek dnia. I jedziemy. Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kawałek treningu, a raczej urywki z treningu z panem Karolem Gardulskim. I na początek mamy troszeczkę kusika. Siklawa jest koniem, który dobrze odpowiada ostatnio po zmianie wędzidla na rękę, aż czasem za dobrze. Jest to koń silny, jest to koń bardzo duży. To jest koń podchodzący pod 180 cm w kłębie.
Popatrz, że ona w dystansie się rozluźniała, żeby ona przychodziła do ręki.
Jest bardzo silnym koniem
I tu nie ma jeszcze napędzania.
i koniem lubiącym wciągać przede wszystkim w przeszkody.
Tu preparatki, zabawa tym kontaktem, swobodnie, swobodnie dosiad, lekko, lekko podejście.
Więc na rozskakanie skaczemy sobie małe przeszkódki. Tutaj liczyło się dla nas to, żeby koń był doprowadzony równym rytmem, równym galopem, z pełnymi zakrętami, bez wciągania właśnie w przeszkodę, co nam się bardzo dobrze udało na tej kombinacji przeszkód. Koń sobie tutaj równym, aktywnym galopem, czasami troszeczkę za mocno schowany, ale tutaj na tej stacjonacie mogliście zauważyć, że miała taki moment, że chciała troszeczkę wypróć do tej przeszkody i pokazać ją z dalekiego dystansu, jak to ona lubi, co przy małych przeszkodach jeszcze nie robi takiego dużego problemu, tak przy większej wysokości.
Czeka, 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 czeka.
Czasami zobaczycie na innych przejazdach już stanowi spory problem,
O, i poprawiamy tą stacjonatę. Poprawiamy tą stacjonatkę. Ja się boję.
szczególnie przy przeszkodach szerokich. Tutaj sobie już mamy jakiś skoczek po prostu, wstaweczka. Tutaj już mamy troszeczkę wyższy parkour. No technicznie ja tutaj umarłam. O właśnie, tutaj na tej przeszkodzie mogliście zobaczyć, jak mnie wyciągnęła do tej przeszkody. Jeżeli to byłby okser, to w tym momencie lądujemy w samym jego środku. Tutaj mamy linię na 4. O właśnie, tutaj tak samo. On chętnie poszedł do przeszkody.
Wróć, podnieś ją troszkę.
Ja pochwaliłam, no tak niepotrzebnie troszeczkę, wczesny entuzjazm, ale też dawno nie skakałam jakichś większych przeszkód, więc tutaj mamy powtóreczkę okserka. Tutaj do tego oksera się dość mocno zawahałam, co też było widać na skoku, że ten skok był taki z niczego w sumie troszeczkę. I tutaj też właśnie nie pojechałam dalej, bo byłam zdziwiona, że ten koń skoczył, ale ten koń jest mega, mega ratujący.
Tutaj mamy następny przejazd.
Ona jedzie pierwsza oksera? A, no tak.
I tak jak mówię, no Siuśka czasem się chowa w tym kusie, ale na skoki no musi mieć mocniejsze wędzidło, żebyśmy po pierwsze się nie szarpały. Wolę, żeby ta jazda odbywała się przyjemnością dla mnie i dla niej przede wszystkim. A druga sprawa, żeby to było bezpieczne, nie chciałybyśmy wylądować w środku oksera.